Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Clash Royale. Jak widzicie, zawsze zaczynam od tych skrzyń. Tak jakoś się przyjęło i tak będę to kontynuował. Dobra, więc dzisiaj tak sobie zaplanowałem, że będziemy sobie po prostu luźno grać. Chciałem wam jeszcze pokazać, co w Fortune Chestie. Barby, Rocket, Hexa i Hunter. Słabo, nie warto. Ja myślę, że nie warto. Za niedługo wbijam 10. arenę, będzie na pewno pakiecik, więc Super Magical. Zbliża mi się na drugim koncie Super Magical, więc będzie już myślę, że tak za 2-3 dni będzie odcinek z dwoma Super Magicalami. Więc bądźcie i oglądajcie. Zapraszam również do obejrzenia live'a, gdzie nagrywałem koło Fortuny, jak równie Fortuny. Zrozumiecie, dlaczego tak mówię, jeśli obejrzycie. I zapraszam również do najnowszego odcinka z serii Koło Fortuny. Dobra, to którym deckiem gram? Tym. To mój kolega stworzył i myślę, że on jest w miarę dobry. Więc lećmy sobie. A! Taki prezencik. Mini opening. No i nie ma legendy. Może na 10. arenie się trafi. To Goldika odblokujmy. A, i z Crown Chesta nic nie było, niestety. Jakby było, to by <laughs> już się dawno pojawił odcinek. Dobra. Coś tutaj się laguje. Builder Workshop. No, nawet taka przyzwoita arena. Jak uważacie, że się... Coś mi się laguje. Jak uważacie, że się wam podoba to ta arena, no to oczywiście piszcie like. Komentujcie ten film w komentarzach napiszcie. Tutaj bardzo ładnie Price. Takie coś to ja lubię. Mateo, czy ja skądś go nie znam? O nie, no dobra, nie ma wieży, ale to nie obchodzi mnie, to i tak by to zniszczy. My skupiamy się... <coughs> No nie. <coughs> Trochę chory jestem, więc wybaczcie. Jeśli spodoba się wam film, zostawcie oczywiście lajka i suba. To bardzo motywuje. Od razu wielkie, wielkie dzięki. Tutaj aj, zapowali Price'a, ale myślę, że już. O, jak dziwnie to zrobili. Nie spodziewałem się. Znaczy, to będzie główna? Chyba tak. Dobra, jest trójka. Fajnie. To już bez względu na nic, to jest trójka po prostu już. Nie dyskutując.
Tak, to będzie trójka. To już... Tutaj już tylko taka, że tak to powiem, formalność. I lecimy na trójkę oczywiście. Thanks. Good game. On, good luck. Dobrze cię widzieć pod koniec gry. Naprawdę. Bomba. No, to jeszcze jedna. O, golden. To trzy golden, a ja tak często mam. To szybko schodzi. Więc gramy dalej. Coś długo. Dobra, w miarę szybko się to znalazłem partnera i przeciwnika. O, Elektroalej, moja ulubiona. Ja tak ją lubię. Już tutaj widzę kolega Minera. Dobra, puść. Aj, nie ta strona. Dobra, nie. Nie wiem, czy lecieć z Walkirią. Bo Egza trochę ruszyła wieża. Dupa. Dupa. Po prostu dupa. Puszczę Price'a, by się rozpędził. No i tak bez sensu puszczę już te szkieletki, żebym miał jakieś szanse na tą grę, co nie? No i to jest wieża, to ja to od początku widziałem, jak widziałem tego pusza. Dobra. <coughs> Chory jestem, więc wybaczcie, jak będę smarkał czy kaszlał. Patrzę sobie czas, bo mam ograniczony. Dobra, wiecie co, niestety mam ograniczone 5 minut, więc bardzo fajnie, że to oglądaliście. Ja zatrzymam i później pokażę wam filmik. Zostawcie lajka i subskrypcję, oczywiście jeśli się spodoba, to motywuje. Dzięki, cześć! Walka była w miarę wyrównana, przegraliśmy 1-0. Dzięki, do zobaczenia.